Chciałem jeszcze, oprócz tej trójki, którą przedstawiliśmy przed momentem, trójki nastolatków, jeszcze taki duecik bardzo mocno związany z Toruniem, czyli juniora Sowińskiego, do tego także Huberta Lipińskiego, bo to są takie troszkę papuszki, nierozłączki. Jeden z nich to chyba jeszcze ciągle nastolatek, jeżeli dobrze pamiętam, Hubert z grudnia 2005 roku. I właśnie ten duecik, wbrew pozorom, tak jak wy jesteście rookies w Toruniu pierwszy sezon, tak oni są weteranami toruńskimi, dlatego że naprawdę nie mogliśmy uwierzyć, przygotowując się do tego programu, że Paweł Sowiński to już piąty sezon w Twardych Piernikach, a Hubert Lipiński bodaj czwarty. Teraz oni się nam zaprezentują.
Tata wysłał na pierwszy trening koszykówki. No w sumie też od początku, od narodzin to mój tata zawsze grał w kosza, chodziłem na te mecze. Wysłał mnie właśnie na trening do trenera Ziółkowskiego i tak to się zaczęło.
No ja pamiętam, że chyba jechałem w samochodzie po jakimś treningu, bo zawsze chodziłem do nich na treningi, bo tata był trenerem twardych pierników drużyny seniorskiej i zapytał się mnie, czy chcę dołączyć do grupy, w którym trenerem jest trener Marek Ziółkowski, którego już wcześniej znałem przez tatę, którego serdecznie pozdrawiam oczywiście. I co? No i zakochałem się od razu, od pierwszego wejrzenia, można powiedzieć. Tam też spotkałem Hubiego, bo już był na tych treningach i mojego kumpla, którego również pozdrawiam, Michała Ziółkowskiego. No i co? No i kontynuowaliśmy całą przygodę w Twardych Piernikach aż do U19, również z Michałem i tutaj z chłopakami z zespołu. No i fajne, bo fajna była zabawa, nie ukrywam. I kontynuujemy teraz w koszykówce seniorskiej.
No na pewno też mama cisnęła, żeby się ruszać, bo to też jest ważne. A tak głównie to rodzice, co nie chcieli, żeby właśnie się ruszać i już się w tej koszykówce zakochałem.
Moja cała rodzina grała w koszykówkę, bo też ciocia grała, więc od małego pamiętam, że tata z ciocią się czasami kłócili, kto jakiego zwodu mnie nauczył, <laughs> bo ciocia mi raz pokazała, pamiętam, jakiś zwód, po czym tata mówił, że to on zawsze tego używał i tak właśnie było. No i to zawsze tak naprawdę rodzinna koszykówka była, było dużo oglądania, bo tak jak mówię, tata był trenerem, więc dużo oglądaliśmy tej koszykówki i też chciałem nią bardzo grać.
Mój ulubiony zwodem to jest po prostu rzut, nie? Rzut za trzy i czasem spod kosza.
No jakby najlepiej mi to wychodzi, lubię to robić, sprawia mi to przyjemność, więc myślę, że to jest to.
No ja najczęściej używam floterów, ale tata <laughs> twierdzi, że powinienem zacząć bardziej rzucać z wyskoku częściej zamiast ich używać, więc teraz staram się trochę od nich odejść, ale no na pewno zdecydowanie floter to jest taki mój główna moja broń, można powiedzieć.
Ja gram na pozycji 5, to obok mnie jest Damian Kulik, od którego staram się, no patrzę na niego ruchy, jak on to wszystko robi. Oczywiście też od Lango i od Aliasza, to tam czasem coś spojrzę na nich. Też mi podpowiadają, różne dają pomysły, jak rozwiązać daną sytuację, więc od nich tak najbardziej się uczę.
No ja najwięcej staram się wyciągnąć od Arika i od Noły, bo oni uważam, że najlepsi są technicznie w naszym zespole, więc od Noły staram się wyciągnąć trochę z tego, jak gra na kontakcie, ponieważ uważam, że bardzo dobrze to robi, a Arik po prostu dla mnie jest fenomenem, można powiedzieć, w wielu, wielu rzeczach, więc staram się właśnie naśladować go, jak on wykonuje różne rzeczy na parkiecie. No i oczywiście uczymy się codziennie od trenera Bartka Diduszki, gdyż zajmuje się nami i pomaga nam we wszystkim. A najlepszy kontakt, no to wiadomo, mamy między sobą z młodymi, bo mamy tematy do rozmowy i tak dalej, ale generalnie wszyscy się lubimy i naprawdę nasze relacje są bliskie. Nie mam chyba osoby, z którą nie rozmawiał chociaż dłuższy czas, nawet nie tylko na jedno zdanie, tylko że mieliśmy jakąś dłuższą rozmowę, więc ze wszystkimi się dogadujemy i naprawdę fajnie, fajnie to wygląda.
Moim idolem jest Nikola Jokić, gdyż w zeszłym roku dużo osób mówiło, że jestem trochę podobny do niego. No i staram się iść w jego kierunku.
Ja zawsze najbardziej lubiłem Kevina Duranta, mimo że nie jest na mojej pozycji, ale zawsze podobał mi się jego styl i lubię jego zadziorność i to, jak się zachowuje generalnie, ponieważ jest takim człowiekiem, który myśli tylko i wyłącznie o koszykówce, można powiedzieć. Koszykówka jest całym jego życiem i no, imponuje mi jego etyka pracy i wszystko, co robi dla koszykówki. No, z mojej pozycji to lubię bardzo Steve'a Nasha na pewno. Wszystkich wybitnych rozgrywających, bo każdy ma jakby w sobie pierwiastek geniuszu, można powiedzieć, z którego można czerpać i z którego można wiele się nauczyć. Często właśnie albo zagranicznie, albo dzisiaj nawet Mati Szlachetka powiedział na mnie lipa, <laughs> a często nawet na Hubiego mówią sowa, <laughs> więc kurczę, od kiedy jesteśmy właśnie tutaj w tym zespole, od tych, nie wiem, ja od pięć, to jest mój piąty, a Hubciu czwarty, no to zawsze co chwilę ktoś się myli i mówi na mnie lipa, na niego sowa, więc jesteśmy, no można powiedzieć, tak powiedzieć, no gramy razem od 6.
Ja jestem czwarty. Myleni, no.
roku życia, więc trochę już razem przeżyliśmy, no. No, ja bym chciał na pewno poprawić wszystkie aspekty mojej gry, ponieważ wiem, że w niczym nie jestem jeszcze perfekcyjny i raczej nie będę, ale chcę jak najbardziej rozwijać się wszechstronnie we wszystkich aspektach. No oczywiście jakby chciałbym w pewnym momencie dojść, jakby moim takim Go-to guyem, można <laughs> powiedzieć, którym chciałbym zostać, jest na pewno Jason Kidd. Już mam podobną budowę jak on i jestem podobnego wzrostu. Oczywiście brakuje mi <laughs> bardzo dużo do niego, ale chciałbym, też dużo zbieram, więc to jest taki profil gracza, który mi odpowiada bardzo.
No to ja też dążę w takim kierunku właśnie, żeby zbierać te piłki, zdobywać punkty i to za trzy, i to z low postu. I też ja bardzo lubię się dzielić piłką, lubię właśnie dawać te podania do chłopaków i to jest taki mój target.
Mateusz Ponitka dla mnie to jest najlepszy polski koszykarz w historii i od niego to się można wszystkiego nauczyć tak naprawdę, bo jest fenomenalnym koszykarzem. I no na pewno wątpię, żeby się urodził taki polski koszykarz, który ma taką motywację i taki wpływ na cały zespół. To tego chyba się nawet nie da nauczyć, ale no na pewno on jest takim polskim idolem. No i Kamil Łączyński oczywiście, który jest no, panem profesorem i na pewno moim ulubionym polskim rozgrywającym. I naprawdę często oglądam mecze PLK tylko pod Kamila, żeby postarać się coś tam wynotować z jego gry, więc ode mnie to właśnie tych dwóch zawodników bym podkreślił.
No, bardzo fajni zawodnicy, od których można się uczyć, mają bardzo fajną mentalność, gdzie coś takiego to jest po prostu coś ważnego w meczach, gdzie nawet nie wychodzi, to oni tą swoją walecznością nadrabiają wszystko.
Sowa i Lipa, czyli obydwaj rodem z Torunia, obciążeni genetycznie, bo przecież i tata i jednego, i tata drugiego, zresztą nie tylko ojcowie tych dwóch chłopaków grali w basket. Generalnie wszyscy jesteśmy rozkochani w tym pięknym sporcie wymyślonym przez pastora Naismitha. Teraz o nich muszę zapytać, jak z nimi się pracuje, no bo to już nie są tak młodzi gracze, to już są, można powiedzieć, tacy, jak mówią Amerykanie, skonsumowani zawodowcy.
No tak, to są pełnoprawni zawodnicy, tu nie ma mowy o tym, że juniorzy, choć co prawda jeszcze gdzieś tam 20 lat mają, więc ten wiek juniorski jeszcze gdzieś tam się zaliczają, ale grali jeszcze w tym roku, tak.
Mhm. W U20 grali, W U20 grali, dopiero co.
Ale traktujemy ich już jak pełnoprawnych zawodników i oczekujemy od nich też, że tak to będzie. I tak to zresztą wygląda z ich strony.
Tylko kwestia dawania im szansy, minut, prawda?
Tak, no to jest kwestia doświadczenia, to każdy z nas zbierał doświadczenie i tak naprawdę im się jest starszym, tym bardziej człowiek docenia, jak ważne jest doświadczenie.
O to chodzi.
Jak się ma 20 lat, to się tak tego nie czuje. Wydaje się, że umiejętności i gdzieś tam zaangażowanie wystarczy, że to doświadczenie nie jest tak istotne, a dopiero jak się zbierze to doświadczenie, to się dopiero okazuje, jak to doświadczenie jest istotne w grze, tak.
Pewnie. Już się ma, tak? Mhm. Cenne.
Także, ale nie zmienia to faktu, że to są bardzo utalentowani zawodnicy i potrzeba po prostu czasu, żeby oni pokazali, co potrafią.
No też waszym śladem troszkę, no bo w kadrze U20 też, Mateuszu, dopiero co grałeś, a teraz oni przejęli pałeczkę.
Nawet u mojego byłego trenera, więc <laughs> bardzo pozdrawiam, serdecznie pozdrawiam i no uważam, że to zawodnicy, którzy naprawdę mają bardzo duży potencjał na granie na wysokim poziomie. Gdzieś tam Jak to się mówi, doświadczenia się nie kupi, więc gdzieś to doświadczenie muszą nabyć, bo jednak to doświadczenie tak naprawdę robi robotę w tej grze, którą, że tak powiem, w polskiej lidze no, trzeba mieć doświadczenie, bo wtedy łatwiej się czyta grę, wie się kto co robi, jak co robi, czy rzuca, czy nie rzuca, także wie gdzie, wiem na przykład gdzie mam stać, gdzie mam zbiec, więc gdzieś to doświadczenie jest, ale myślę, że oni...
Mhm. I w warunkach meczowych najlepiej to się zbiera to doświadczenie.
No, dokładnie tak, no nic nie odda tak doświadczenia jak mecz tak naprawdę. Trening treningiem, ale tak naprawdę mecz to jednak mecz.
Teraz mają niesamowite tutaj możliwości rozwoju, bo tak sobie pomyślałem, bo Sowa z jednej strony, trener Diduszko i treningi indywidualne, które prowadzi.
Mhm. I tata jeszcze zawsze <laughs> za plecami.
Tak, więc tutaj również poza drużynowymi treningami ma możliwości, żeby popracować naprawdę solidnie.
Mhm. Nie tylko nad Zero Step.
Nie tylko, nie tylko. A z drugiej strony Lipa, no ma Damiana Kuliga, tak? Także no, ja już też mu to tłumaczyłem, że przez ten sezon musi chłonąć jak najwięcej, bo to jest coś, co dostał, za co nie musi płacić, a generalnie jest to coś, co kosztowałoby naprawdę dużo.
Tak jest. Korzystaj. Tak, czyli bądź gąbką, ale nie bądź miękki.
Tak jest.
Dokładnie.
Fajnie. No tam jeszcze prawie brat bliźniak Sasza Langowicz, prawda? Bo oni są tak podobni, że aż uderzająco. Jeden wątek musimy też, finiszując w naszym programie, poruszyć. Jak wy to robicie? Tyle lat grając w koszykówkę, jak dystansujecie się od tych obowiązków? No bo to jest wasz zawód, tak? I co robicie, żeby się zdystansować i potem z taką nową chęcią, nową wolą, nową pasją wracać do tej koszykówki? Co robicie w wolnych chwilach? Jak się relaksujecie? Co was pociąga, żeby dało wam oddech od basketu? Adamie.
Ja generalnie poza treningami nie jestem wielkim fanem koszykówki, to znaczy nie oglądam meczów wszystkich i tak dalej.
Mhm.
Oczywiście to, co potrzebuję.
Chociaż NBA mówiłeś, że oglądałeś pasjami do pewnego wieku.
Oglądałem, tak, tutaj głos pana zawsze mi towarzyszył, ale to już było jakiś czas temu, to było 15 lat temu, a w momencie, kiedy wchodzi się na ten wysoki poziom, ja to tak traktuję, że gdzieś tam tych treningów jest dużo, to przygotowanie do meczu i tak trzeba obejrzeć mecze, żeby przygotować się pod kolejnego przeciwnika, ale nie jest tak, że ta koszykówka jest moim całym życiem i całym światem i to mi też pozwala mieć ten dystans i zachowywać taką równowagę, więc przychodzi, tu jest tak, że Przychodzi może końcówka sezonu, lepszego, gorszego, gdzieś to zmęczenie przychodzi, ale tak naprawdę tydzień, dwa wolnego i chcę się już z powrotem wrócić i już jest głód z powrotem.
Pewnie. Mhm. Już jest głód.
Także aktualnie tak to u mnie wygląda, że tego przesytu nie ma i z tego bardzo się cieszę, bo jestem zadowolony, że tego nie ma i wierzę, że to mi da też możliwość dłuższego grania, przez to, że tego mentalnego zmęczenia po prostu nie będzie.
Mhm. No właśnie. Nie ma. No dla ciebie, tak mi się wydaje, ten Toruń daje dużą szansę, bo ty nawet w poprzednim sezonie, grając w Szczecinie, no to tych meczów tam bodaj 16, średnia minut bardzo skromna, a tutaj myślę, że generalnie Twarde Pierniki są takim zespołem, że cała ta dwunastka, czy trzynastka, czy jakby to nie liczyć, może być bardzo przydatna, żeby osiągać wyniki. Ale to będzie inny wątek do kolejnego wydania Twardego Basketu. A Mateuszu, a jak jest u ciebie z tym dystansowaniem się od basketu, czy ty nie potrzebujesz?
Wiadomo, potrzebuję, ale gdzieś tam też moja dziewczyna gra w koszykówkę, więc tej koszykówki mamy troszkę więcej, 2 razy więcej.
Każdy potrzebuje. Mm. Inny wymiar, tak?
Tak, inny wymiar, ale uważam, że też przychodzimy do domu, porozmawiamy o tym tak naprawdę, co trzeba, gdzieś tam o meczu porozmawiamy, no i temat urywamy, bo też nie ma co ciągnąć, nie ma sensu gadać cały czas o koszykówce, gdzieś tam mamy, bo czy sobie film oglądniemy, czy też mamy psiaka i sobie wyjdziemy z nim na spacer, tam się odetniemy trochę od,
Mm. Czy spacer do Luizjany na dobry obiad?
na przykład, <laughs> albo na podcast, także na pewno gdzieś tam się odcinamy, też w jakieś gierki sobie pogramy na PlayStation, także gdzieś tam mamy trochę inny wymiar.
Mm.
Wiadomo, czasami sobie oglądniemy mecz, jak nasi koledzy grają, bo też mam dużo, dużo kumpli w Ekstraklasie i też w pierwszej lidze, więc czasami sobie nawet w tle odpalimy, niech sobie Tak.
Wy macie setki kumpli w Ekstraklasie i nie tylko, w niższych ligach też.
Tak, ale czasami są jakieś takie właśnie jakieś fajne mecze, które gdzieś tam oglądniemy, ale gdzieś ta koszykówka też nie jest jakimś tam pępkiem świata, że cały czas gdzieś o tym rozmawiamy, także to, co trzeba, to zrobimy, a potem już mamy jakby czas dla siebie.
Pewnie. A tak króciutko, a off-season, wakacje, Adamie?
Dużo czasu na świeżym powietrzu.
Góry, lasy, jeziora?
Tak jest. Nie nastawianie budzika, bo to jest ważne, ale no nie zmienia to faktu, że okej, można sobie zrobić tydzień, dwa wolnego, żeby zupełnie nic nie robić, żeby się zregenerować, ale potem tak naprawdę siłownia, rzuty, to wszystko trzeba robić, więc ta koszykówka dalej jest, ale tak, więcej takiej przestrzeni, bo nie ma tych godzin, nie ma tego obowiązku bycia, nie ma reżimu, więc myślę, że to daje taki duży odpoczynek, że okej, tego dnia, okej, muszę zrobić trening, ale mogę go zrobić o której godzinie tak naprawdę chcę.
Mhm. Nie ma reżimu takiego. Mhm. Zmiana trybu dnia, nie?
Idę sobie rano, żeby mieć cały dzień wolny, albo śpię dłużej i idę sobie wieczorkiem, także to już daje duży luz.
A ty, Mateuszu, jak łamiesz rutyny normalnego sezonu poza sezonem?
No ogólnie to trochę u mnie inaczej wyglądało, bo gdzieś tam jeździłem na kadry 3x3, więc gdzieś ten pre-season troszeczkę
13 miesięcy w roku grałeś w basket.
Co najmniej, nie, trochę co najmniej trochę inaczej wyglądał, ale jak gdzieś tam miałem ostatnimi czasy więcej czasu, bo gdzieś tam nie byłem w reprezentacji, to na pewno ta chwila po sezonie wolnego, bo trzeba sobie dać trochę nawet odpocząć, czegoś innego spróbować i na wakacje polecieć, a potem już gdzieś tam treningi, jak to mówią, siłowe, gdzieś tam początku, gdzieś ta siłownia jest ważna, a potem wplatam to treningi basketu i potem się zaczyna pre-season.
Jasne. Jak możemy się przekonać, ten czwarty twardy basket mógłby trwać i trwać, bo mamy tutaj dobrą melodię do rozmów, tematów jest ciągle mnóstwo, ale jest fajna okazja, bo Mateusz ma nawet dwuletni kontrakt podpisany w Toruniu, jak na niego to jest naprawdę długi kontrakt. Może pójdziesz śladem Diego.
Nie no, bez przesady.
<laughs> Trzeci w karierze dwuletni kontrakt <laughs> Mateusza. Adam jako bardziej zaangażowany globetrotter, na razie tylko na jeden sezon, ale jak wykorzystasz szansę, którą oby ci dawali szkoleniowcy, no to myślę, że też się zadomowisz w Toruniu, bo do Gniezna niecałe 100 kilometrów, dobrze mówię?
Bliziutko, tak. Nigdy nie mieszkałem tak blisko, nigdy nie grałem tak blisko.
<laughs> No właśnie, czyli warto w Toruniu grać, a z kolei dla was obu też nad Wisłą, no dla Mateusza urodzony nad Wisłą, grający nad Wisłą i tak dalej. Także kończymy ten czwarty twardy basket. W piątym twardym baskecie skupimy się na opcji zagranicznej w drużynie toruńskiej, nie aż tak licznej, ale też markowej, wartościowej. O tej piątce zawodników obcokrajowców w twardych piernikach na ten sezon będzie nam opowiadał m.in. niezastąpiony Jarosław Zawadka. A my już dziękujemy za to nasze spotkanie tutaj w Luizjanie, gdzie też nieźle się gra w kosza i gdzie też można o tej koszykówce aż do ujścia Mississippi rozmawiać. Ja bardzo dziękuję, Adamie, za gościnę, za przyjęcie zaproszenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Mateusz Szlachetka, także Adam Brenk, a Wojtek Michałowicz także się z Państwem żegna i zapraszamy w kolejny wtorek Twardy Basket, oczywiście do obejrzenia na YouTube i w mediach społecznościowych klubu z Torunia. Dziękujemy, do zobaczenia.